Zacznijmy od tego, skąd wywodzi się nazwa Devon Rex. Devon to nazwa angielskiego hrabstwa, w którym urodził się kocurek Carley. To zdjęcie tego jegomościa. Wszelkie prace hodowlane w zakresie rasy Devon Rex mają swój początek właśnie od niego. Drugi człon nazwy Devon Rex, czyli Rex, to nazwa zaczerpnięta bezpośrednio od królika Rexa, która związana jest z pofalowanym futerkiem, a więc wszystkie koty, które mają pofalowane futra, posiadają w swojej nazwie człon Rex. Na wystawach koty te zaczęły pojawiać się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Oficjalnie jednak uznano rasę dopiero dwa lata później. Po raz pierwszy koty Devon Rex pojawiły się w Polsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim w Katowicach u państwa Pietrzok. Do tej pory działająca hodowla nosiła nazwę Loki-Miao. Na Międzynarodowej Wystawie Kotów w Sopocie obchodzący swoje dziesięciolecie klub Cat Club Amber wybrał najpiękniejszego Devon Rexa. Koty oceniane były w kilku kategoriach. Do każdej z kategorii przyporządkowany był osobny sędzia, który oceniał tylko jedną cechę. Pierwsza kategoria, w której oceniane były Devon Rexy, to futro. A więc sędzia skupiał się tylko na tej cesze. Aby wskazać tego kota, musiał oczywiście po kolei dotykać futra wszystkich Devonów, w międzyczasie dezynfekując swoje ręce, aby zachować maksymalny poziom higieny. Następnie wybierano najlepszy typ Devona, odpowiadający standardowi rasy. Standard rasy jest znany sędziom felinologicznym i jest to prawny szablon zbioru cech, akurat w tym przypadku Devona. Sędzia, znając na pamięć wszystkie cechy odpowiadające standardowi, próbuje wybrać kota, który posiada największy zbiór takich cech.
Następną kategorią były najpiękniejsze uszy, które określa się jako uszy U F O, uszy elfie, skrzacie. Ta cecha na pewno jest najbardziej osobliwą cechą Devon Rexów i niezwykle dla nich charakterystyczną. Kolejna kategoria to bandy look, czyli specyficzne ułożenie nóg i klatki piersiowej. Możemy żartobliwie określić, że bandy look to pozycja na tak zwanego gangstera, ponieważ sędzia wybierał kota, który miał odpowiednio szeroko rozstawione nogi względem klatki piersiowej. Kotka, która otrzymała tytuł najpiękniejszego Devon Rexa na jubileuszowej wystawie kotów w Sopocie, to Niagara z Poddasza kropka p l. Na co dzień Jadzia. Zwyciężyła również w kategoriach najlepsze ucho i najlepszy typ. Kotka mieszka z panią Barbarą w hodowli Kawałek Nieba.